Quanto tempo è rimasta, signora, in Colombia?
Ile czasu spędziła pani w Kolumbii?
2 mesi.
2 miesiące.
2 mesi. Cosa porta nella valigia?
Co pani przewozi?
Un oggetto per regalo, un po' di dolce,
Prezenty i trochę słodyczy.
Il regalo?
Jakie prezenty?
Che cosa in particolare?
cosas de lana para el invierno.
Wełniane ubrania na zimę.
Ah. Quindi qua tutte cose di lana.
Czyli odzież wełniana.
Sono solo regali o le vende, signora, queste cose?
To są prezenty czy sprzedaje pani?
Sono regali per le amiche, per la mia nipote, sono sei nipoti, le mie figlie, amiche di mia figlia.
Prezenty dla koleżanek i dla wnuczki. Mam 6 wnuków, córki i koleżanki córek.
Vabbè, apriamo anche le altre, vediamo quanta roba c'è.
Otwórzmy pozostałe.
Se vuole le do una mano.
Pomogę pani.
Ha anche una partita IVA, signora, lei?
Prowadzi pani działalność?
Partita io.
Działalność?
Le chiedo se ha una partita IVA per capire se queste cose, signora, lei le vende o no.
Pytam, czy ma pani firmę, czy pani te rzeczy sprzedaje.
No, io non la vendo.
Nie sprzedaje.
No?
Jeśli okaże się, że wełniana odzież jest przeznaczona na sprzedaż, będzie musiała opłacić cło, ale nawet prezenty nie są bezpłatne. Ile pani wydała na te rzeczy?
Quanto ha speso in totale per queste cose?
Solo 2000 qualcosa.
2000.
2000 euro o pesos?
2000 euro? Czy pesos?
No, peso.
Ah, ok.
Pesos.
E il cambio in euro, più o meno, quanto sarebbe?
Ile to jest w euro?
No, 1000.
Około 1000.
1000 euro? Le spiego. Se importa merce fino a 430 euro, su questa merce non deve pagare né l'IVA né un eventuale dazio.
Wyjaśnię pani. Jeśli importuje się towary o wartości do 430 euro, nie trzeba płacić ani VAT-u, ani cła.
Mi sta ascoltando? Se invece la merce supera, come mi ha detto, i 430 euro, cioè sono 1000, su questa merce ci deve pagare l'IVA e il dazio.
Słucha pani? Jeśli towary przekraczają 430 euro, a tu mamy 1000, trzeba uiścić VAT i cło.
20 anni in Italia e questa è la
Jestem we Włoszech od 20 lat i to pierwszy raz.
Va bene, ma questa è veramente una piccola cosa, signora, non si preoccupi.
W porządku, proszę pani, proszę wziąć wózek i pójść ze mną.
Prenda pure il carrello e mi segua un attimo.
Brak mi słów. Ta miła pani z Kolumbii poza wyrobami z wełny wydała na prezenty 300 euro. Następnym razem będzie pamiętać, że hojność też ma swoją cenę.